Wykonuję swoje czynności, panie Williamie. Rozumiem, że pan również wchodzi, więc też prosiłbym, żeby pan stanął pod ścianą, przeszukam pana. Oczywiście, chyba że ma pan broń, to od razu pan odłoży do koszyka.
Nie mam nic takiego.
Kogo ja widzę?
David?
No.
Dobrze. Chodź, przejdzie ze mną.
Pancake? Czyżby?
Dokładnie.
Zapraszam, zapraszam.
Zapraszamy.
Nie, ja z nim nie rozmawiam.
No
Zapraszam.
Nie rozmawiam z nim.
chodź, William. Chodź, William.
Panie Williamie, zapraszam.
Będzie tutaj on, czy nie będzie?
Tak będzie.
Chodź.
Dobra, to jeszcze